Cześć, witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Wrażliwa w Biznesie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o jednej z emocji, która bardzo często towarzyszy osobom wysoko wrażliwym i mówię tutaj o strachu. Porozmawiamy o tym, kiedy ten strach się właśnie pojawia i jak mimo tego strachu, lęku po prostu działać. Oczywiście w zgodzie ze sobą, może mniejszymi krokami, ale tak, żeby realizować siebie, swoje plany i przede wszystkim działać zgodnie ze swoimi wartościami. To co? Zaczynamy. Ja nazywam się Paulina Rybka i jestem wysoko wrażliwą solo przedsiębiorczynią. Zaczynałam działać online jako wirtualna asystentka i graficzka, a teraz do tych usług dołożyłam również bycie mentorką biznesową właśnie dla kobiet wysoko wrażliwych, które oglądają mnie między innymi tutaj na kanale na YouTube. Widzisz, kobiety wysoko wrażliwe mają to do siebie, że dużo myślą, dużo rozkminiają, zastanawiają się. I z jednej strony jest to dobre, bo przewidujemy dużo skutków, jakie mogą nastąpić, więc podejmujemy bardziej świadome działania, a z drugiej strony nas to trochę stopuje, bo wyszukujemy sobie wręcz już wymówek i tych ale, nie zrobię tego jeszcze, bo. I tutaj pojawiają się różne opcje, więc przez to, że właśnie kobiety wysoko wrażliwe dużo myślą, jest to jeden z powodów, przez który mniej działają w biznesie online czy w ogóle w swoim życiu. W dzisiejszym odcinku opowiem Ci o sytuacjach, w których ja czułam strach i lęk i pokażę Ci też, że ta emocja, mimo że jestem już na jakimś nie takim początkowym momencie mojego biznesu, tylko trochę wyżej, dalej mi towarzyszy. Natomiast nauczyłam się już, że ona po prostu się z jakiegoś powodu pojawia i ja sobie obserwuję, pozwalam sobie temu strachowi być we mnie, a potem po prostu przełamuję ten strach i działam. I to nie chodzi o to, żeby to był taki wielki krok, tylko na przykładzie moich różnych historii pokażę Ci, żeby zacząć od jednej małej rzeczy i jak pokażę sobie, że dobra, zrobiłam coś i mój świat się nie spalił, nic nie wybuchło i wszystko jest tak naprawdę okej, to wtedy ten układ nerwowy nasz przyzwyczaja się do tego działania i jesteśmy w stanie wykonać kolejny jakiś mniejszy krok. A tak naprawdę osiągnięcie jakiegoś celu czy osiągnięcie sukcesu, w zależności jak go oczywiście rozumiesz, składa się nie z jednorazowych wielkich działań, tylko z systematyczności i z działania małymi krokami. To porozmawiajmy teraz o tym, czego boję się ja, wysoko wrażliwa przewodniczka kobiet w biznesie online. Bo tak jak Ci wspomniałam, ten strach nadal w moich działaniach się pojawia, ale jest już coraz taki delikatniejszy i nie jest aż tak paraliżujący jak kilka lat temu. Więc czego się boję? Gdy byłam dzieckiem, moja wysoka wrażliwość nie była ani rozumiana, ani akceptowana. Często rówieśnicy mi dokuczali, moi rodzice nie rozumieli, więc zdarzało się, że słyszałam komunikaty, a czemu znowu ryczysz? I czułam się taka samotna, czułam się odrzucona i czułam, że nie jestem akceptowana. I czasem w tym dorosłym życiu jeszcze wraca do mnie to uczucie, ten strach przed właśnie odrzuceniem, przed brakiem akceptacji, yy, który może się pojawić też w formie na przykład hejtu. I to normalne, że gdy wychodzimy do sieci, tak do online'u i pokazujemy się bardziej, występujemy na live'ach, wrzucamy posty, ustawiamy reklamy, pojawią się osoby, które nie będą nas rozumiały, bądź które po prostu mają taki styl bycia, że hejtują wszystko, co przeczytają. Tak zdarzyło się pod moją jedną z reklam. Bałam się tego hejtu, a gdy on się pojawił, pomyślałam sobie, okej, ja nie znam tego pana, który mi skomentował. I tak naprawdę to, co napisał, nie ma dla mnie znaczenia. Ważniejsze jest dla mnie, że ta reklama dociera również do kobiet, którym ja chcę pomóc, którym jestem w stanie dać wartość i dzięki pracy ze mną one są w stanie wznieść swoje życie na lepszy, fajniejszy poziom. To było dla mnie ważniejsze, więc w myślach po prostu podziękowałam temu panu, że skomentował <laughs> moją reklamę, bo nikt wcześniej tego nie zrobił i po prostu podbił mi te zasięgi, tak? I poradziłam sobie z tym hejtem. Było okej. Tak jak wcześniej mówiłam, mój świat nie spłonął, nic nie wybuchło.
I co też tutaj mi pomogło, to właśnie to przypominanie sobie, po co ja w ogóle do tego online'u wyszłam. Bo widzisz, dla mnie prowadzenie biznesu to nie tylko pieniądze, ale wiele możliwości, bo ja dzięki biznesowi online jestem w stanie zaopiekować tą swoją wysoką wrażliwość, bo mam przestrzeń na to, żeby wyjść sobie w ciągu dnia na spacer, jeśli mam dużo takich na przykład um, sytuacji, które mnie przebodźcowują, są może czasem dla mnie stresujące, tak? Bo na przykład muszę podjąć ileś tam działań w krótkim czasie, czy też podjąć jakieś ważne decyzje i to mnie przytłacza, to mogę wcisnąć w swoim biznesie pauzę i powiedzieć sobie: ok, nie jestem w stanie teraz więcej pracować, idę odpocząć. I na przykład mogę iść na spacer, czy nawet zdarza mi się czasem, że potrzebuję iść na chwilę się położyć i wyciszyć i pomedytować, żeby wrócić po prostu do siebie. Więc biznes online daje mi tą możliwość zarządzania swoim czasem całkowicie inaczej niż na etacie. Ale mój biznes online to też coś więcej. To realizacja siebie w zgodzie z moimi wartościami, co dla mnie na etacie nie było możliwe, bo musiałam często przekraczać siebie i swoją taką wewnętrzną uczciwość na rzecz właśnie pracy dla kogoś innego. I praca we własnym biznesie to jest też realizowanie dla mnie tej misji życiowej. I wiem, że to brzmi górnolotnie, natomiast ja naprawdę jako kobieta wysoko wrażliwa i sporo wysoko wrażliwych kobiet ma taką potrzebę, by właśnie swoją osobą pomagać innym. Mamy to tak jakby płynie w nas we krwi, z tego względu, że mamy w sobie po prostu ogromne pokłady empatii. Bardzo łatwo jest nam wejść w buty kogoś innego i tym samym dać mu właśnie to wysłuchanie, zrozumienie, ale też mamy mnóstwo talentów, które między innymi kreatywność, które pomagają nam znaleźć rozwiązania. I na przykład ja tak działam, że oprócz tego właśnie, że potrafię tak ukochać innych ludzi, to mam też umysł strategiczny i jestem na przykład w stanie podpowiedzieć, w jaki sposób rozwinąć biznes, w jaki sposób wypromować jakiś produkt, w jaki sposób dotrzeć do swojej grupy odbiorców albo w ogóle poznać swoją grupę odbiorców. Znam bardzo dużo różnych narzędzi, więc oprócz tego, że właśnie jestem w stanie na przykład moją klientkę wysłuchać, zrozumieć jej potrzeby, to potrafię też zadać jej odpowiednie pytania i podpowiedzieć właśnie drogę, którą warto w jej sytuacji pójść, nad czym warto się zastanowić, a co na przykład odpuścić, plus mogę właśnie podpowiedzieć narzędzia, które będą przydatne przy realizacji jej tych konkretnych celów. Więc y, mamy właśnie dużo, dużo tych tych talentów, między innymi tą empatię. I bardzo często właśnie kobiety wysoko wrażliwe mają tę potrzebę, żeby pomagać swoją osobą innym ludziom. I ja też taką misję mam. I te moje doświadczenia właśnie z dzieciństwa, gdzie ja nie byłam akceptowana i przez bardzo wiele lat już jako dorosła osoba czułam się dalej taka odrzucona i taka jakaś nie taka, jak powinnam być, to w momencie, gdy poznałam termin wysokiej wrażliwości, gdy zaczęłam rozmawiać z innymi osobami, które mają podobnie jak ja i zobaczyłam, o, nie jestem sama, gdy weszłam do świata online i zaczęłam szukać tej drogi na, dla siebie, to jeszcze mocniej poczułam, że ja chcę swoją pracą pokazać innym wysoko wrażliwym kobietom, że tak, ty też możesz. To jest bardzo żywe we mnie, więc w momencie, kiedy właśnie pojawia się jakiś strach, to wracam sobie do tego właśnie poczucia, że ja nie robię tego dla kasy, nie robię tego, żeby być, nie wiem, znana w internecie, tak? Tylko ja to naprawdę robię dla tych innych kobiet, by im też pokazać, że one mogą. One mogą po prostu żyć po swojemu, być szczęśliwe i zaopiekować siebie. To jest dla mnie ogromnie ważne. I nawet wracam sobie, możesz sobie pobrać moją medytację, która właśnie pomaga zobaczyć taką swoją wizję tego biznesu, jak ona może wyglądać. I zostawię Ci link do tej medytacji w tym odcinku. A jeszcze odnośnie właśnie tego strachu przed oceną, to w ostatnim czasie stworzyłam zaproszenie na takie wydarzenie od wstydliwej dziewczynki do solo przedsiębiorczyni. Zapraszam Cię oczywiście serdecznie na to wydarzenie i za moment opowiem o nim więcej, ale odnośnie hejtu chcę Ci jeszcze powiedzieć, bo tutaj wkleję też za moment na tym wideo. Na landingu tego wydarzenia w grafice głównej zamieściłam takie zdjęcie właśnie siebie. To nie jest jakieś zdjęcie z internetu czy stokowe, to jestem faktycznie ja, jak miałam tam około pięciu sześciu lat. Jak właśnie jestem taką zawstydzoną dziewczynką, co już pewnie widzisz tutaj na ekranie koło mnie. Więc dałam to swoje zdjęcie, no i zdjęcie z tych czasów teraz, kiedy już jestem przedsiębiorczynią.
I też pojawił się we mnie taki lęk, że kurczę, może za bardzo się odsłaniam, może za dużo pokazuję tej swojej wrażliwości, ale stwierdziłam, że no nie, właśnie ja po to też to robię, żeby te inne kobiety wysoko wrażliwe też odważyły się poszukać tej swojej drogi. I dla takich też kobiet jest to wydarzenie, bo podczas niego porozmawiamy sobie, co to właśnie jest ta wysoko wrażliwość między innymi w biznesie, jak w ogóle sprawdzić, czy jest się wysoko wrażliwą kobietą, jakie cechy ma taka osoba. Będzie też o tym, jak właśnie tą swoją wrażliwość postrzegać nie jako coś uciążliwego, jako takie więzienie i bycie skazańcem, ale jak postrzegać wysoką wrażliwość jako swój taki największy atut i jak też może wyglądać Twój dzień jako osoby wysoko wrażliwej, gdy już właśnie zaakceptujesz siebie. Więc to będzie na wydarzeniu. Podzielę się też takimi fragmentami mojej historii, o których nie mówiłam ani tutaj w podcaście, ani na social mediach, ani nawet na newsletterze, gdzie czasem zdradzam trochę więcej, więc jak zapiszesz się po medytację, to będziesz zapisana też do mojego newslettera i będziesz dostawała informacje um, o różnych podpowiedziach właśnie dla kobiet wysoko wrażliwych, ale też zaproszeniu chociażby na takie wydarzenia, o którym Ci wspomniałam. To wydarzenie będzie dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku o godzinie dziesiątej, potrwa około dwóch godzin. I na tym spotkaniu, oprócz tej części takiej merytorycznej, nazwijmy to tego mięska, będzie też przestrzeń na rozmowę właśnie wśród kobiet wysoko wrażliwych. Ta grupa będzie zamknięta i część, podczas której już będzie możliwość właśnie zadania pytań i porozmawiania, nie będzie nagrywana. I zapraszam tylko kobiety, które właśnie czują mocniej, są wysoko wrażliwe i gwarantuję, że ta grupa będzie właśnie taka bezpieczna, zamknięta, że tylko takie kobiety tam będą, które po prostu są podobne do mnie i do Ciebie. Więc link do zapisu zostawiam Ci również w opisie do tego odcinka. A y, przechodzę jeszcze, bo też wspominam Ci o tym wydarzeniu, bo wychodzę po prostu z nim szerzej do świata, tak? Jestem w trakcie przygotowywania też reklam promujących. Wyszłam już z zaproszeniem na kilku grupach na Facebooku, na moim Instagramie, na newsletterze. I gdy szykowałam te treści, ustawiałam te wszystkie posty, to pojawił się we mnie też lęk, a co w przypadku, gdy zapisze się mało osób? I mogłam pójść za tym, tak, i zacząć sobie szukać kolejnych takich wymówek, żeby nie działać, ale znów wróciłam do tej swojej misji, po czym usiadłam też, no i spisałam sobie, Czyli nie zaczęłam działać, tylko dałam sobie takie okej, to jeśli zapisze mi się mało osób, to co wtedy ja mogę zrobić? Czyli ucięłam trochę to, to nakręcanie się, że będzie słabo, no bo jak sobie pomyślę, że zapisze się mało osób i będę się cały czas na tym skupiać, to popatrz, jak to działa. No to skupiam się na tym, więc mniej działam, albo działam właśnie z tego poziomu strachu, że się boję, więc też wkładam w to taką niskowibracyjną energię i nie robię tak, jakbym siebie nagrała, <laughs> nie wiem, tutaj i teraz z, ze smutną miną, takim głosem ci mówiła, no wiesz, no zapraszam cię, no to przyjdź, tak? No to to nie jest, jeśli ten temat nie jest taki we mnie żywy, jeśli ja nie mówię tego z serca, z taką autentycznością, no to samo to, jaki tam będzie tekst, no to po prostu tych ludzi nie przyciągnie, prawda? Więc właśnie usiadłam sobie, przełączyłam się na tą strategiczną mnie i rozpisałam sobie, okej, jeśli z newslettera będzie mało zapisów, no to co ja jeszcze mogę zrobić, tak? I popatrz, ile mam opcji. Mogę zrobić z kimś innym live na Instagramie. Mówienie jest dla mnie akurat okej. E, bardzo lubię mówić i rozmawiać, więc ta forma jest dla mnie w porządku. E, reklamy umiem ustawić, więc też okej, dzięki temu dotrę do większej ilości nowych w ogóle osób. Tak samo jestem w różnych grupach biznesowych i tam wiem, że też są wysoko wrażliwe kobiety i tam też mogę do nich dotrzeć. Prowadzę też na przykład swoje konto na LinkedInie, więc też tam mogę poszukać. Będą całkowicie inne kobiety, które niekoniecznie zobaczą mnie na Instagramie, na reklamie, czy na Facebooku, czy są w moim newsletterze. I tych opcji pewnie jest więcej i jak tutaj mi się wyczerpią i dalej będę uważała, że jest za mało tych zapisów, no to po prostu znajdę inne, jeszcze dodatkowe rozwiązanie, bo też zaczęłam tą promocję ponad dwa tygodnie przed wydarzeniem, więc jest jeszcze czas i wiadomo, że najwięcej osób zapisuje się najbliżej daty tego wydarzenia, a nie na samym początku. Więc widzisz, zrobiłam tak naprawdę mały krok, bo ja nie zaczęłam od razu y, tworzyć tych postów, tak, tam nie wiem, kręcić rolek, czy pisać maili i tak dalej, tylko zaczęłam od tego, że okej, to się może wydarzyć, tak? No jasne, może się wydarzyć. Na ten moment, jak nagrywam ten odcinek, przynajmniej jak sprawdzałam kilka godzin wcześniej, miałam zapisane cztery osoby. No to tak, to jest mała ilość, wiadomo, że też nie każdy przychodzi na żywo. Część osób zakłada, że obejrzy powtórkę, część osób może w ogóle zapomnieć o tym wydarzeniu, albo coś im wypadnie i nie przyjdą. Więc cztery osoby, tak, to jest mało, natomiast tak jak mówię, dopiero zaczęłam tę promocję.
Mogłabym się już zacząć przejmować, ale dzisiaj, jak nagrywam, jest, już patrzę, dziesiątego kwietnia. Wydarzenie jest, na, o widzisz, nawet za ponad dwa tygodnie, więc ja jeszcze mam sporo czasu, by tą grupę na to wydarzenie zebrać. I tak jak mówię, zrobiłam mały krok, czyli sobie nie zaczęłam od razu czegoś robić, tylko rozpisałam sobie, jakie te kroki będą mogły być. Dałam sobie chwilę na dobra, zaakceptowanie tego i zaczęłam sobie w tym kierunku działać, tak? Jeszcze nie ustawiłam reklam, jak Ci wspomniałam, ale będę to robić na dniach. Postanowiłam, że wyślę też do moich klientek przypomnienie, że jestem, czym się zajmuję i w razie, jeśli potrzebują mojej pomocy, to żeby dały znać. No i w pierwszej kolejności sobie myślę, ale przecież te klientki wiedzą, że ja jestem, przecież korzystały z moich usług, to wiedzą, co robię, to po co ja sobie to wymyśliłam, tak? No bo stresowałam się tym, pojawił się gdzieś strach, że właśnie wszyscy mi odpiszą, że no fajnie Paulina, ale nic od Ciebie nie chcę. Bałam się tego znowu odrzucenia, o którym Ci mówiłam wcześniej i wiem, że wiele kobiet wysoko wrażliwych często tego odrzucenia z różnych stron się po prostu obawia, więc dlatego Ci o tym mówię, żeby Ci pokazać, że no, jest to normalne, ale możemy sobie z tym poradzić. Więc też sobie znowu rozbiłam ten proces na mniejsze elementy i usiadłam sobie i dobra. To najpierw sobie dam chwilę i zastanowię się w ogóle, do których klientek, z którymi nie współpracowałam przez ostatnie dwa trzy miesiące, chcę się przypomnieć. I sobie tylko je spisałam. I zostawiłam. I pobyłam sobie z tym i zobaczyłam sobie, okej, to od kogo odrzucenie będzie bolało mnie najmniej. I napisałam do tej klientki. I potem już poszło i wysłałam, powiem Ci, chyba z dziesięć tych wiadomości. I znowu nie zabiło mnie to, nic mi się nie stało. Na razie część klientek odpisała, że u nich jest wszystko ok i na ten moment nie potrzebują współpracy ze mną kontynuować, ale też nie było to dla mnie trudne. Było takie okej, spoko, ale ta wiadomość była neutralna albo miła, albo rozmawiałyśmy później o czymś innym. Więc widzisz, pokazałam sobie znowu, że to działanie wcale nie jest tak straszne, jak ja sobie to wyobraziłam, ale nie działałam na siłę, tylko dałam sobie tę przestrzeń do oswojenia się z tym pomysłem, z tym zadaniem, z, tą, z tym działaniem, do którego właśnie Ciebie zachęcam, żeby działać sobie małymi krokami. Ok, i w tytule tego odcinka też dałam takie pytanie, a co by się stało, gdybym ja właśnie nie działała, gdybym nic nie zrobiła? I wiesz, zastanowiłam się przez chwilę, nie chciałam ciągnąć za bardzo tych czarnych scenariuszy i gdybać, co by się wydarzyło, ale jeśli bym nie spróbowała wyjść ze swoim biznesem online, nie podejmowała działań, które wydawały mi się właśnie przerażające, a wcale takie nie były i wręcz zdarzało się, że były Mimo że początkowo przerażające, to później ekscytujące. To pomyślałam sobie, że kurczę, wiem, że jak byłam na etacie, czułam ogromną frustrację, przytłoczenie, że moje weekendy wyglądały tak, że ja prawie cały weekend potrzebowałam spędzić w łóżku, żeby w ogóle wrócić do siebie i, i mieć siłę na to, żeby później przez kolejne pięć dni znowu jeździć na ten etat, więc zakładam, że skończyłoby się to jakimś wypaleniem zawodowym, yy, bądź czymś jeszcze gorszym. Nie wiem, jakbym sobie psychicznie z tym poradziła. Więc jestem sobie wdzięczna, że właśnie podjęłam te kroki i yy, spróbowałam i zobaczyłam, że biznes online jest dla mnie, że jest tutaj dla mnie miejsce i jako kobieta wysoko wrażliwa potrafię się w tym odnaleźć i że wcale nie muszę działać tak, jak dużo osób mówi, wcale nie muszę robić mega intensywnych kampanii sprzedażowych, wcale nie muszę być wszędzie. Mogę być tam, gdzie chcę, w takim zakresie, jaki jest dla mnie w porządku, tylko wtedy potrzebuję po prostu znaleźć na przykład inne rozwiązania. Natomiast dla mnie ważniejsze jest, żeby pracować bliżej z klientkami albo jeden na jeden, albo właśnie w procesach grupowych i to wynagrodzenie, które mam, jest dla mnie wystarczające. I to jest najważniejsze, że ja jestem szczęśliwa w tym biznesie, czuję się spełniona i to, że słowo sukces dla każdego z nas znaczy coś innego. I dla mnie sukcesem jest to, że właśnie mogę pracować tylko kilka godzin dziennie, mogę przerwać pracę w ciągu dnia i właśnie wyjść sobie na spacer, to co Ci mówiłam, że mogę sobie zaplanować tak czas, żeby wyjechać tak naprawdę kiedy chcę na urlop. I też to, że to ja decyduję, z kim współpracuję i pracuję tylko z osobami, które mają podobne do mnie wartości, podobne flow, które są otwarte, relacyjne i cenią sobie właśnie takie te bliższe relacje, tak jak ja, kobieta wysoko wrażliwa. I wiesz, jeszcze chciałabym Ci powiedzieć jedną rzecz, bo przeglądając dzisiaj TikToka rzucił mi się jeden filmik takiego chłopaka, że postanowił sobie, że od dzisiaj będzie, zapisze, zrobi sobie w ogóle listę rzeczy, które odkładał i że będzie je teraz realizował albo próbował je realizować, żeby na starość właśnie móc spojrzeć wstecz na swoje życie i, i mieć to poczucie, jak widzisz teraz już wzrusza mnie to, mieć właśnie na starość to poczucie, że, że nie odpuścił siebie, tylko że realizował to, co właśnie było w nim żywe, to, co go interesowało, to, co go ciekawiło, to, co może było trochę przerażające, ale właśnie miało To coś, że chciał to zrealizować. I ja czuję, że robię bardzo podobnie właśnie biznesowo, ale też życiowo. Mimo właśnie tej wysoko wrażliwości, którą kiedyś przez wiele, wiele lat postrzegałam jako coś, co jest we mnie niefajnego, teraz postrzegam to jako taki e, ogromny swój atut. Natomiast trzeba właśnie siebie obserwować, zrozumieć, zaakceptować i układać swoje życie tak, by po prostu siebie nie przekraczać w tym wszystkim. Okej, <laughs> dużo wzruszenia we mnie na koniec, więc będę chciała już kończyć nagranie tego odcinka. I chciałam Ci jeszcze powiedzieć, że właśnie teraz czuję, że mimo że pojawia się ten strach, to ja potrafię teraz bez wstydu zaprosić na swoje wydarzenie, bez wstydu zaprosić do współpracy jeden na jeden ze mną. I by chociażby, tak jak Ci wspomniałam wcześniej, że wysyłałam te przypomnienia do klientek, to by też właśnie z taką radością i otwartością to zrobić, a nie ze strachem, że ktoś mi odpisze, że a w ogóle po co do mnie piszesz, czy coś takiego. I chciałabym zachęcić, żebyś odpowiedziała sobie na to pytanie. I jeśli to będzie dla Ciebie ok, to możesz zostawić komentarz pod tym filmem lub napisać do mnie na maila hello małpa paulina rybka kropka p l. Ja zarówno tutaj na komentarze, jak na jej wiadomości mailowe odpowiadam osobiście. I już przechodzę do tego, jakie to pytanie powinnaś sobie zadać i się nad nim zastanowić. Jakie działanie ty czujesz, że chciałaś wykonać i ono do ciebie tak wraca i wraca, ale właśnie ze względu na strach, lęk, który się pojawił, to je odłożyłaś? Daj sobie chwilę, pobądź sobie z tym, nie musisz od razu odpowiadać na to pytanie, może ta odpowiedź przyjdzie do ciebie od razu, a może będzie trochę potrzebowało się to w tobie przemielić i przeprocesować i przyjdzie ta odpowiedź do ciebie później. I na koniec chcę Ci podziękować, że jesteś tutaj ze mną, że jesteś częścią tego projektu Wysoko Wrażliwa w Biznesie. Zapraszam Cię serdecznie jeszcze raz na wydarzenie Od wstydliwej dziewczynki do solo przedsiębiorczyni, podczas którego opowiem Ci trochę więcej o mojej historii, ale też właśnie dowiesz się, co to w ogóle jest wysoko wrażliwość w biznesie, jakie są takie cechy osoby wysoko wrażliwej i jak właśnie ten biznes i dzień może wyglądać u takiej osoby, u takiej kobiety. Do zobaczenia w online'ach. Ściskam Cię serdecznie i przesyłam buziaki. Cześć!